Choć istnieje dopiero kilka dni, już potrafiła zaintrygować niektórych przechodniów. Mowa o nowej kwiaciarni, która z powodzeniem łączy działalność florystyczną i wystawienniczą.
Jest takie magiczne miejsce w centrum Częstochowy, gdzie sztukę dekoruje się kwiatami. To nietypowe miejsce oprócz sprzedaży wiązanek i okolicznościowych bukietów przede wszystkim stawia sobie za cel promocję młodych, utalentowanych twórców, którzy bardzo często nie mają miejsca, w którym mogliby zaistnieć jako artyści.
Pomyśleliśmy, że może teraz z kolei czas na innych artystów, czyli osoby, które fotografują, malarzy, rzeźbiarzy, wszelkiego rodzaju inne także własne pomysły. Chcemy właśnie prezentować w naszej kwiaciarni, przedstawiać, pokazywać. Oni nam dają piękny, piękny wystrój naszego wnętrza, a my ich promujemy. Chcemy, żeby po prostu coś, coś takiego nowego było, żeby nie była to zwykła kwiaciarnia, tylko jednak coś takiego z pomysłem i coś dla ludzi, coś dla młodzieży.
Dlatego co miesiąc właściciele nietypowej kwiaciarni będą dbać o to, by na jej ścianach pojawiły się dzieła nowych, nieznanych jeszcze częstochowskich twórców.
Chcemy, żeby był inny artysta, żeby klienci widzieli. Wiele osób już się pytało o obrazy właśnie tutaj prezentowane teraz na, na, na ścianie i bardzo jest wielu, wiele osób zainteresowanych tym młodym artystą.
Ten młody artysta to Konrad Chęciński, który specjalizuje się w grafikach i portretach kobiecych.